Dlaczego uważam, że jestem idealnym materiałem na żonę? Przedstawię Wam kilka naprawdę mocnych argumentów. Po pierwsze, kocham dzieci. To byłby nasz synek, a to córeczka. Po drugie, umiem gotować, więc jeżeli wróciłbyś głodny z pracy, wiedz, że w domku zawsze czekałoby na ciebie jedzonko. Przyrządziłabym ci na przykład takiego kurczaka i frytki do tego. Co powiesz na taką propozycję? Po trzecie, potrafię sprzątać i wiedz, że jeżeli wróciłbyś do domu po całym dniu zmęczony, to gwarantuję ci, że zastałbyś naszą kuchnię mniej więcej w takim stanie. Ja lubię żyć właśnie w takim porządku, dlatego też sama go utrzymuję. Po czwarte, jestem punktualna. Załóżmy, jeżeli umawiam się z tobą na 16, to ja dzwonię, piszę i mówię, że faktycznie o tej 16 będę. I dokładnie, idealnie, punktualnie o 16 ja wychodzę spod prysznica i zaczynam się ogarniać na to spotkanie. I po piąte, zawsze można na mnie liczyć. W nocy o północy, jak do mnie zadzwonisz, będę wyglądała mniej więcej tak. Oczywiście, jeżeli uda Ci się mnie obudzić, to odbiorę, wysłucham i prawdopodobnie się rozłączę, dlatego że nie będę kontaktować i pewnie nawet nie zrozumiem ani jednego słowa, co Ty tam do mnie mówisz, i idź spać, człowieku, o tej godzinie, a nie. No i tyle. Myślę, że wystarczy. Czego więcej potrzeba do szczęścia i bycia idealną żoną?